Jeszcze nie.
Już jedzie.
Siedzi. Ale dzikie te, te, te są. Dzikie te karasie strasznie.
Takie czarne.
Jest kolejny. Odsuń się, co za ten?
No gdzie, gdzie?
Gdzie? Dawaj.
W krzoki, kur.
Jest kolejny, aleśmy nawalili tych karasi. Uuu.
Need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up!
Pokaż to.
Co, jedziemy?
Jedziemy, no to nie będziemy się... No co będziesz czekał? Amnestii nie będzie tego roku.
No to dobra, to tu zaraz skręca się i...
No to wio. Ładuj pierwszy, bo nie wiem gdzie.
Dobra, no.
No to wio.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem znajdujemy się. Zabrałem was na opuszczone dzikie stawy Kacze Doły w okolice Rzeszowa, osiedle Budziwój. Naprzeciwko dwóch bratanków macie takie piękne rozlewiska, stawy. Czyją są własnością, nie wiem. Na pewno nie Polskiego Związku Wędkarskiego.
Tak.
Od czasu do czasu przyjeżdżam tutaj, jest ze mną Grzesiek, jest ze mną Józek. Nastawiamy się dzisiaj. Lin.
Co inno.
Co? Na co?
Na co inno.
Na co inno, nastawiamy się na co inno. Ja, spławiczek, poluję na lina, naszło mnie na spławiczek, wzdręgi, liny. Fajnie jak się jakiś karpik trafi, jak się, jak wpadnie jakiś karaś. I tak to wygląda, spójrzcie. Miejscówka urokliwa, troszeczkę cięż, ciężko jest z dostępem, ale bardzo przyjemnie, fajnie. Józek, nie?
Tak. Gra.
A co to masz takiego?
Twoje, nie?
O.
To, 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 to ja. No, no ci pokażę.
O, ja, a ty?
O.
A ja też.
Też masz? Aha, dobra.
Później sobie, później sobie zrobimy zdjęcia, no.
Jak...
Dobra.
<laughs>
<coughs> Rzucam węteczkę.
Józiu, daj mi białego.
Tutaj sobie przynęcę.
Ja może podać.
O tu, w tym zakolu sobie przynęcę.
Białego robala.
Tu jest półtora metra głębokości, może jakiś piękny lin wyjdzie.
Byłem u ciebie na pokrywce. Około Dawida nogi jest.
Będę rozrabiał Method Mix z grubą frakcją, z takimi ze słonecznikiem, z orzeszkami. Dosypałem tutaj rodzynek, orzeszków, yy, słonecznika, Method Mix. Do tego jeszcze dodam troszeczkę ziemi może, ale minimalnie, żeby po prostu dociążyć troszeczkę, bo te Method Mixy są troszeczkę takie pod, bardziej pod yy, foremki do metody,
Robi, bo to szkoda.
żeby się bardziej kleiło. Rzucę ze trzy gałki i mam nadzieję, że coś fajnego wejdzie. Jest pierwsza wzdręga.
Druga.
Druga, druga w tym siateczce jest tam, potem zobaczy, zobaczycie. I do siateczki dzisiaj na ilość.
Nie na jakość.
Zac- zacząłem od
Od czego innego.
bia białego robaka. Zacząłem od białego robaka, kukurydza, czerwony robak. Przynęciłem tutaj parę gałeczek Method Mixu. <clears throat> O ja.
Co się cieszysz?
Ja czekam na, na lina.
Na lina? Są ładne tu liny, Grzesiek. O, Józek, żeby jak walniesz takiego lina, to kolejna na spławiczek. Ta już o. Większa troszeczkę, nie? Ta już większa, nie?
Pokaż. E, to już kawał ryby.
Ta już większa. Jeszcze nie.
Już jedzie. Siedzi.
To ciąg, Grzesiu, no.
Widzisz, jaka klasyka?
Jest kolejna wzdręga. Wzdręgi biorą jedna za drugą. Jeszcze parę sztuk wyciągniemy. Przecież trzeba się będzie przestawić na razie dwie wędki tutaj, karpióweczka jedna i fiderek stoi. Coś popykało u Józka troszeczkę. Z tamtej strony pan wyciągnął karasia. Ładny był ten karaś, nie?
No ładny, ładny, no.
Z koło dwójki miał ten karaś tam. Po drugiej stronie tam siedzi jeszcze jeden wędkarz. No i trochę słabo, że się coś chmura. Ja jedną bluzę sobie wziąłem i powiem Ci, że wiesz co, jedenaście było, Grzesiek, zapomniałem, nie wiem, nie pamiętam czy mówiłem, szósta rano jest gdzieś, nie? Nie, siódma będzie, siódma już będzie, nie?
Szósta Siódma. Jest. Idealnie siódma.
Siódma, widziałeś jak trafiłem?
No.
I... I chłodno.
Dzisiaj ma być chyba siedemnaście stopni ma być, wiesz?
No, to mam na dziewiętnaście.
dziewiętnaście.
dziewiętnaście to.
O! Ach, piękne branie było. Karaś złocisty, widzę go. No, tendencja wzrostowa. Patrz, ładny karaś.
Ładny.
Ja sobie zejdę po niego tu, Józiu.
No.
O, tak se trzymaj jedną ręką. Ja sobie zejdę po niego.
No.
Czyli coś. O, żeż kurwa.
No nic.
O! I mamy go tu.
No i co? Ja żem przerzucił.
I czerwonego my założyli.
No i mówiłem, i mówiłem, że trzeba jechać do, do kolegi Mateusza i wziąć białego i czerwonego. I co?
No dobra, zrób foteczkę taką.
A ty nie słuchałeś.
Ale zawalił teraz. O Boże. Ty patrz, w grążele wszedł. Ale dzikie te, te, te są. Dzikie te karasie strasznie.
Takie czarne.
No, czekaj, Grzesiu, ja tu nie widzę.
Wpadnie ci tam na trawie.
Tu, czekaj, ja go tu muszę, o. Hop i tędy go wjadę. O, co to masz coś? Józek.
Coś, coś jest.
Coś siadło.
Jest.
Jest coś, ale coś...
Cześć, Józek?
Tak, ty wyciągaj swojego, Dawid, bo zaraz poplątacie, bo tu nie ma bardzo placu.
Ty, Józek coś ma i dobrego.
Dobrego jest, ładne.
O kurde, Józek.
Co tam, Józiu, na kiju? O, podnieś, podnieś, podnieś.
No ale
Tylko idź tam w stronę Dawida.
Co to masz?
chyba też chyba, chyba, chyba karaś jest pewnie.
Idź w stronę Dawida. Nie wiem, podbierak chyba trzeba rozłożyć, bo...
O, jest.
Piękny karaś.
Piękny.
Piękny. Ładniejszy od twojego.
Ten piękny karaś, kolejny karaś. O.
Czekaj, który? Bo jest dublet. I Józiu. I jak?
Ach.
I Dawid.
Jest.
Pomału, pomału. O, Józiu się teraz ze swoim też pomału.
Piękny karaś. Piękny karaś.
Czekaj, Dawid, we dwóch wam zdjęcie zrobię. Dubleta.
Zaczęło kropić. Spławiczek tutaj na wodzie tancuje, zaczęło kropić, kurde, rozłożyliśmy parasol. Mało troszeczkę miejsca, ale fajnie, fajnie, mega fajnie, fajna atmosferka. Takie klimaty to ja lubię. Piękny staw, dziki, kacze doły, piękne.
Piękna rzecz.
Ładne te karasie, wierzchem go. O, co?
O, ładny. Ładny.
A ładnie.
Ładny.
Jest.
Zaraz będzie, zaraz będzie dublet.
Poszedł.
Bo Józka też tam coś piszczy.
Ale piękne, piękne te karasie, co? Co? Józek ma kolejnego pięknego karasia. Na metodę. Józiu, co?
Tak, no.
Ty na metodę trzaskasz. No i piękna sprawa. Piękna. To co? Wierzchem go? Pójdzie? Józek. Proszę cię bardzo. Ach. Malina. Malina. O, Grzesiek przywalił teraz. Teraz Grzesiek przerobił na spławik i atakuje kolejnego. Od razu? A jaka?
Od razu.
Ale jest patelniak. Jest.
To macie, to, tu chłopie na
I jak Grzesiek szedł na spławiku?
O kurde, myślałem, że coś naprawdę mocnego, wiesz?
No.
A mocne jak cholera te ryby.
No, no.
no, na a co to jest? Na
Pychacz, no. No.
na czerwony robak to tylko ledwo rzucisz i już
A pokaż, pokaż już, ile tam jest tego. Potem puścimy wszystkie, zważymy. Podnieś siatę. Podnieś siatę.
No już trochę jest.
Nie zmniejszałeś mu gruntu nic? Pokaż już. O kurde mola. Spójrzcie. Dzika woda. Spójrzcie. Dzika woda. Godzina czasu. Jest kolejny. Odsuń się. Co za ten?
No gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie? Dawaj.
Krzoki, kur.
Jest kolejny, aleśmy nawalili tych karasi. Uuu.
Na windę go. E, tamte większe by mieli, Józiu.
Ach.
Nie?
Piękny. Co?
Tamte sześć większe były.
Większe?
Większe, ale, ale ładne. Gdzie mój spławik?
Stój, patrzę.
Op. No, Grzesiu, tnij.
Tu.
Nie, nie, nie naciągło, o tu widzę, o jest zwisa, wiesz.
Ale gdzie?
Chyba że do brzegu idzie.
Mówiłem, że jest.
Jest?
Kur...
A, Grześ sparto. Było?
Było no.
Było, ale się... Aha, aha, ale się było coś grubego?
Co żem z partolu? Mówiłem, odsuń się, bo będę ciął. Kumonty. Grubo było. Kumonty jedne.
Słuchajcie, patrz jaka wzdręga piękna wjechała. Piękna, ta wzdręga jest piękna. Józek, jak oceniasz taką dziką wodę? Nie P Z W.
Piękna rzecz, piękna, piękna rzecz, piękna.
Co? Patrz tam, co się dzieje.
Siedzi.
Nie ma.
Nie ma, była, ale nie ma.
Nie ma, skończmy rozmowę. Jak oceniasz? W porównaniu z P Z W na przykład.
Piękna rzecz.
W porównaniu z P Z W.
Proszę was ba bardzo, yy, nie płaćcie na, na, na tych zło, zło, złodziei, tylko po prostu na, albo na komercję, albo szukać takich yy, rzeczy, yy, no, żeby można było połapać. Nawet, yy, no, żeby było, ono jest nawet dzikie, nie? Bez, niby bez opłat jest, ale nigdy, ale na P Z W.
Want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm
Ale wieje. Momentami fala
Wola.
naprawdę wysoka.
Czy statkiem, kurwa,
Piękne łowisko, piękne, no po prostu bajeczka, na pewno tu jeszcze, na pewno tu jeszcze zawitam i to nie raz sobie wieczorem, wiesz.
dwunasty jeszcze kurwa piętnaście minut.
No, jeszcze z piętnaście minut i, a słuchaj, wieczorem wiesz, tak, o, ja se wpadnę se na piętnaście minut na, na, na spławiczek, wiesz o co chodzi, nie?
<laughs> Tylko butle.
Co?
<laughs>
<laughs>
Butle, butle wyłóż te, nie.
Dobij tlenu.
No. Bo się, bo się żona utopi, kurwa.
I będzie, i będzie tak, jak w szpitalu.
Tak, tak.
Siostro, jaja, podać? Nie, poskrobać. <laughs>
Tak.
Jak mówisz jeszcze co?
Jak pojechałeś do sklepu, to mnie nałapałeś karasie po dwa.
A...
Przyjechałeś, nie chujali.
Dobra, słuchajcie, będziemy kończyć. Karasie, troszeczkę karasie ustały na koniec, same wzdręgi zaczęły wchodzić, małe. Słuchajcie, będziemy kończyć. Pogoda mogła być lepsza, ale i tak było super. I co na koniec, Grzesiu? Sponsory, sponsorem odcinka była moja kochana dziewczyna, bo co? Wszystkie ryby, ja się wam przyznam, nie, bez bicia się wam przyznam, wszystkie ryby nam podczepiała, także to nie jest tak, że jeździcie na dziką wodę i łowicie sobie, tylko wszystkie ryby podczepiała nam, także za to.
Także, także butla tleno, butla z tlenem kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych i sprzęt płetwonurka cztery stówy. Także za osiem stówek idzie, idzie, idzie wszystko zrobić.
Także kochanie, za to masz czasy na Majorce, dziękuję za poświęcenie, Józek nie, słuchajcie, sprawa wygląda tak, że
Dawid do oszołoma daleko, do oszołu daleko nie miał, kupił trochę karasi, Wzdręgów, żeby ktoś miał podtypić.
Sprawa wygląda tak, że zaprosiłem kolegów na dzikie łowisko, musiał... No nie, no musieliście coś połowić, nie?
Tak.
Tak, tylko jak ciebie, my mówili, jak ciebie nie było, <laughs> czyli coś w tym jest.
Mówię, a kto? Aha.
<laughs>
Dobra, trzymajcie się, komu się podoba łapka w górę, komu nie, to nie.
I robimy następny, w następnym tygodniu konkurs. Będą do wygrania moje swingery.
A, dobra. Kończymy, trzymajcie się, do następnego bajera, ciach.
Poważnie mówię.